Siemanko, z tej strony Mateusz, witam Was w czwartym już odcinku z serii całej paczki PARADISO. No co, na razie nie jest za dobrze. Chyba tam mamy 80 zł wydrapane z ilu? Z 15 zdrapek, więc tak średnio, delikatnie ponad połowa. A teraz zabieram się za kolejne zdrapeczki i to numer 16. Torba i napój. Pusto, pusto. A nie, jest torebka w pierwszym. Tu nie mamy nic, tutaj nie mamy nic. Mamy tutaj kolejną torbę. I na dole mamy, o, coś do picia dwa razy. Wiadro i liść. Pusto, pusto. Mamy tutaj wiadereczko. Dwa listki. I tutaj jest też listek. Krab i okularki. Pusto, mamy okularki. Jest i krabik. Tu nie mam nic. I tutaj mamy krabika. Okularki. I tutaj okularki. No więc całkiem fajnie sypnęło teraz. I w którą stronę lecimy? Zobaczmy. To chyba w tą stronę musimy lecieć, tak. Słoneczko. Nie mamy, nie mamy, nie mamy, nie mamy. I tu mamy jedną sztukę. Pomarańcza i flaming. Pusto, pusto. Jest flaming. Tu są pomarańczki. I tutaj jest flaming. Ok. Płetwy i kompas. Mamy tutaj płetwy. Tu nie mamy nic. Tu dwa kompaski. Tu jest brak i tutaj mamy płetwy, ale bez kompasu.
I następne dwie sztuki to latarnia i serducho. Pusto, pusto. Mamy serducho. Tu nie mamy nic. Tu mamy serducho bez latarni. Tęcza i kostka. Mamy kochę. Tu jest pusto. Tutaj mamy tęczę. Tu nie mamy nic. Tu mamy kostkę. Wszystko na razie, że tak powiem. Tu sobie tylko poprawię. Dobra. I następne. Motyl i lody. Jest motylek. Są i lody. Tu nic. Jest kolejny motyl. Ale lodów brak. No i co? Trzy ostatnie sztuki. Kotwica i chmurka. Pusto. Pusto. Jest chmurka. Jest kotwica. Chmurka. I chmurka. Tu coś mamy? Tu nie mamy nic. A tutaj mamy chmurkę, ale bez kotwicy. No i ostatni symbol. A jest nim palma. Mamy tutaj palemkę. Tu nie mamy, tu nie mamy. Tu nie mamy nic, tu nie mamy nic i tutaj nie mamy nic. No niestety pusto by wychodziło. K, H i R, jeśli chodzi o symbole. No szkoda. To numer 17. Motyl i parasol. Jest motylek. Tu nie mamy nic. Tu też. Tutaj mamy od razu dwie parasolki. Jeszcze motylek nam wpadł. I tutaj bez motylka. No to jakoś mega dużo się nie nadrapało. Tęcza i wiadro. Mamy wiadro, mamy tęczę. Kolejną. Tu nie mamy nic. Tu nie mamy nic. I tu mamy tęczę i wiaderko.
Dobra. O, tutaj widzę symbol jest jeden i drugi, czyli w tą stronę. Kompas i słońce. Pusto. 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 Tu mamy dwa słoneczka i kompasik. A tutaj mamy jeden kompas, drugi kompas i trzeci kompas. No to tu jeszcze jest jeden symbol, jeszcze jest jeden symbol. Flaming nie ma, nie ma, nie ma, nie ma i jest jedna sztuka. Dobra, czyli mamy pierwszą linię za nami, a już nam się ułożyło na lody. Chyba najbardziej. Tutaj jeszcze na płetwy. No i tyle. To poszukujemy tutaj, że tak powiem, lodów. Tak? Dobrze mówię? Dobrze mówię. A mamy ośmiornicę i kostium. Tu nie mamy nic, tu nie mamy nic. Mamy ośmiorniczkę raz, nie mamy nic. I tutaj mamy ośmiorniczkę dwa i kostium raz. A potem wpada nam pomarańczka i krab. Pusto. Tutaj pomarańczka. Kolejna. I krabik. I tutaj pomarańczka. Okularki i łódź. Nie mamy tutaj nic, tu nie mamy nic. Tu mamy okularki oraz łódkę. Tu nie mamy nic. I tu nie mamy nic, mamy wodolot. I tutaj symbolu raczej nie ma żadnego, tak jest. No to shorty, rybka. Pusto. Tu mamy rybkę. Tu mamy drugą. Tu wpadają shorty. Tu również i bez rybki. To po drugiej linii. Co nam się zrobiło? Tu nam się kapelusz otworzył. Tutaj deska. A tutaj w sumie nic takiego specjalnego. Ale mamy nutkę i latarnię. Tu jest pusto, tu jest pusto. Nutka i latarnia też tutaj nie ma. I tutaj mamy jedną nutkę i jedną latarnię. Termometr. Byłoby pięknie. A mamy torbę i falę. Mamy tutaj falę, mamy torbę. Tu nie mamy nic. Tu mamy falę. Tu nie mamy nic. I tutaj mamy torbę, falę, nie mamy nic. To ostatni symbol. Arbuz. Arbuz niestety nam nic nie daje. Pusto.
A, Y i D. No to co? Mamy dwie zdrapki za nami i dwie puste. Zdrapka 18. Żółw i słoneczko. Może teraz. Słońce poszło na start. Patrzcie. Patrzcie. W każdej zdrapce będzie słońce. I tutaj mamy żółwika bez słoneczka. No, ale i tak cztery słońce wydrapane. Motyl i torba. Tu nie mamy nic. Tutaj mamy torebkę. Kolejną wraz z motylkiem. Tu nic. I tutaj mamy torbę bez motylka. Wydrapmy symbole. Są tutaj dwa, więc kostium i deska. Jest deska. Tu nic. Tu jest kostium. I tu jest kostium. Deska. A i tutaj deseczka jeszcze wpadła. To były dwie deski. Dobra. I ostatni symbolek w tej linii. Ośmiornica. Zapunktuje nam tylko raz. Druga linia. Serce, kompas. Pusto, pusto, pusto. Mamy serducho i mamy kompas. A tu nie mamy nic, tylko dwa symbole słabo. To wpadamy z liściem i piłką. Liść i piłka. Tu dwa listki. Dobrze. I nutka z latarnią. Pusto, pusto. Tu są dwie latarnie. I tutaj mamy aż trzy latarnie. I do tego jeszcze nutkę. No to co? Aparacik ładnie by tu nam dał. Pićko i tęcza też. A mamy pomarańcze i rybę. Pusto, pusto. Pusto. Tutaj jest pomarańczka. Tu jest rybka. I tyle. Krab i rozgwiazda. Jest i rozgwiazda.
Jest i krabik. Kolejny. I tylko tyle. I dwa. Wodolot delfin. Pusto. Mamy wodolocik. Tu nie mamy nic. Tu mamy delfinka. I tu nie mamy nic. No to ostatni symbol to parasol. Pusto, pusto. Tu jest parasolka. Tu jest parasolka i to tyle. Czyli trzecia zdrapka, trzecia pusta by wychodziła. I tak też na to się zapowiada. Dwie do końca. Numer 19. No to drapnę sobie teraz tak ze środka. Delfin i lody. Mamy delfinka. Mamy lody. Tu nie mamy nic. Tu nie mamy nic. Tu mamy delfinka. Płetwy i słońce. Mamy płetwy. Tu nic. Tu nic. Tu nic. I tutaj mamy słoneczko i płetwy. Kotwica i shorty. Pusto, pusto, pusto. Shorty z kotwicą. I tutaj shorty. Dobra. Okularki nam wpadły. Pusto. Tutaj mamy okularki. Tu nie mamy, tu nie mamy i tu mamy 4 sztuki aż. Do wydrapania. Ładnie. No to pomarańczka i aparat. Mamy tutaj aparacik. Tu nie mamy nic. Tu nie mamy nic. Tutaj mamy pomarańczkę i w ostatniej grze dwa aparaciki. Żółwik i rybka. Pusto, pusto. Jest tutaj rybka z żółwikiem. Dopiero pierwsze symbole w grze numer 3. Tutaj mamy żółwika. I tutaj mamy żółwika. Wiadro i tęcza. Pusto, pusto. Jest wiaderko. Jest i tęcza. Pusto. I tutaj pusto. Flaming nam się tu pojawił. Jest jedna sztuka. I tu jest druga sztuka.
Dobra. Dwa symbole. Kapelusz i arbuz. Nie mamy nic. Tutaj mamy arbuzika. Tutaj nie mamy nic. Tutaj kolejny arbuzik. I tutaj mamy kapeluszka bez arbuza. Dobra. A tu nam wpada piłka i serce. Pusto. Jest piłeczka. Jest serducho. Kolejna piłka. I serce. No i ostatnie dwa symbole do końca. Fala i nutka. Mamy falę. Tu nie mamy nic. Tu mamy falę z nutką. Tu mamy jedną falę. Tu jest również fala, ale bez nutki, więc brakło. I wychodziłoby na to, że to jest trzecia, czwarta już pusta zdrapka. No to niedobrze, niedobrze. Nie oddaje ta paczka coś. Nie oddaje. Największa wygrana 3 dyszki w zdrapce. Słabiutko. Kostka i nuta. Tu jest pusto. Tu jest pusto. Tu jest też pusto. Tu mamy kostkę. A tu mamy nutkę. Puściutko. Łódź i krab. Nie ma nic. Nie ma nic. Jest łódka. Tu mamy krabika. Tu mamy łódkę. I to wszystko. Czyli lecimy w tą stronę. Wiadro i aparat. Jest wiadereczko. Jest aparacik. Kolejny. A tu są 3 sztuki. Plus wiaderko. Dobra. Lećmy, lećmy, bo uśniemy. Kostium motyl. Jest motylek. Tu nie ma, tu nie ma. Tu też nie ma. Tu jest też. O, tu jest motylek. I tutaj mamy kostium, ale bez motylka. Tęcza i serce. O, ładnie się nam to też otwiera. Tu jest tęcza. Tu nie mamy nic. Tęcza. I tutaj mamy tęczę. Kotwiczka. Pusto, pusto. Raz, dwa. Pusto i trzy.
Shorty i rozgwiazda. Pusto. Mamy rozgwiazdę. Tu nie mamy nic. Tu mamy shorty i tu mamy shorty. Palma z chmurą nam teraz wpadła. Puściutko. Tu jest palemka. Tu nie mamy nic. Tu jest chmurka. Tu jest palemka. Liść i lody. Nie mamy nic. Nie mamy nic. Nie mamy nic. Mamy lody. Tu mamy liścia i lodziki. Ryba i termometr. Pusto. Mamy rybkę. Mamy termometr i rybkę. Tu nie mamy nic. A tutaj mamy termometr. I ostatnia sztuka to okularki. Pusto, pusto. Pusto, pusto i pusto. Słuchajcie. A, J i Y puste 5 zdrapek, czyli w tym odcinku nie trafiliśmy kompletnie nic z paczki. No mega słabo. Od numeru 16 do numeru 20 nietrafione, a tak naprawdę to, żeby was nie skłamać, od numeru 15 nic nie trafione, czyli 6 zdrapek nietrafionych. Zobaczymy, jak Justynie pójdzie z tą ostatnią paczką. To tyle w tym odcineczku i zapraszam Was na ten ostatni już niedługo. Na razie, cześć.